Za chwilę Pingwiny z Madagaskaru na Nicktoons. W świecie pełnym czarnych charakterów istnieje tylko jedna ekipa, która może uratować sytuację. Króliczki, o was mówię. Nowe odcinki Super Chruper Królików. Mają nowe umiejętności. Nie tylko kicają, ale teraz też kichają. Nie przegap nowych odcinków Super Chruper Królików. W przyszłym tygodniu od poniedziałku do piątku o 14 na Nicktoons. Oglądaj zwycięskie pojedynki z Harmidomskimi na Nicktoons. A teraz przerwa na reklamy na Nicktoons.
Są tacy, którzy zawsze znają swój cel. Mimo to zdarza im się zabłądzić, ale z Alior Kontem Plus mają korzyści na każdą okoliczność. 0 zł za konto, kartę i korzyści przez 3 miesiące oraz bonus do 1000 zł. Alior Bank albo nic.
Wyobraź sobie bankowość na nowo. Od teraz bankujesz, walutujesz i inwestujesz w jednym miejscu. Oszczędności bez limitu, dostęp do światowych inwestycji, topowe kursy walut, super szybkie kredyty. Jedno miejsce, jeden bank, nowy świat finansów jest jeden. Jeden.
Bank, jakiego nie było, już tu jest. Pobierz aplikację nowej generacji. UniCredit. Wreszcie inny bank.
Właśnie wróciłam z szalonej podróży do Lego City. Na początku było zwiedzenie miasta. Potem wizyta w wykwintnej restauracji. Frytki, frytki, frytki. A na końcu zawrotny pościg. Lecimy! Twoje miasto bez limitów!
Barbie Bubble Sparkle Mermaid. Who's the star in the sea? Bubble fun for you and me.
Barbie Bąbelkowa Syrenka i magiczne bańki. Lalki sprzedawane oddzielnie.
Witam was!
Hej! Cześć, chłopaki!
Chcę wygrać.
Zmiażdżę was wszystkich. Ale to tylko takie gadanie, prawda?
Do dzieła!
Dalej, dalej!
Dlaczego ci to tak dobrze idzie?
Myślę, że wygram. Mam takie przeczucie.
Jo!
A ja się boję. <laughs> O nie!
W głębi szepczącego lasu smok życia został zaatakowany. Szybko! Przyjmij postać smoka! Zbuduj i wyposaż mecha Cola oraz przełącz samochód w tryb smoka. Wejdź w tryb ninja z zestawami Lego Ninjago. Zestawy sprzedawano oddzielnie.
Kosmiczne jajka Motor Mutants. W każdym jajku auto niespodzianka do złożenia. Szybki wyścig, szalona jazda, super zabawa. Auta Motor Mutants z kosmicznym slime. Tylko od Diki Toys.
Jak czarodziejka? Jak krokodylek? Czy jak buntownik? Nieważne, jaki masz styl, mamy coś dla ciebie. Przy zakupie pasty Jordan Kids lub Junior dowolna szczoteczka Jordan Step by Step 50% taniej.
Nowy Citroen C5 Aircross już od 999 zł netto miesięcznie w leasingu dla firm. Umów się na jazdę testową. Sprawdź oferty na modele Citroena z wyprzedaży rocznika.
Życie w biegu, praca na lunch i nagle łapie mnie zgaga. Sięgam wtedy po Doppelherz Med na zgagę i refluks w wygodnej saszetce.
Zmniejsza zgagę, blokuje kwaśny refluks i chroni błonę śluzową przełyku.
Jak dobrze czuć ulgę.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Ulga, którą masz zawsze przy sobie.
Na zgagę i refluks od Doppelherz.
Ania używa Saldeo Smart. Tu nawet ksef zachowuje się jak należy. A to Marek. Dla Marka ksef to straszny problem.
Ale serio, Ania? To się robi samo.
Ksef w Saldeo Smart z AI.
Przejdź na potwornie prosty ksef w Saldeo Smart.
Błogi poranek zaplanowany.
Poranek z dziką naturą? Nieplanowany. Gdy wakacje są zaplanowane, magia kryje się w tym, co nieplanowane.
MSC Cruises. Best holiday ever.
Codzienność lubi nas zaskakiwać. Na szczęście jest Pepco. Przyjdź do Pepco i kup produkty licencyjne FC Barcelona już od 15 zł.
Gdy do Europy dotarły ziarna kakaowca, nikt nie przypuszczał, że kiedyś powstaną z tego dzieła sztuki tak kuszące. Ale trzeba się oprzeć.
Na szczęście w banku Credit Agricole nie musisz się opierać. Otwórz konto, załóż lokatę nawet na 6,5%, a z odsetek korzystaj na bieżąco, miesiąc po miesiącu.
No i pysznie.
Bank Credit Agricole.
To była przerwa na reklamy na Nicktoons.